Panie prezydencie, pan jest oszukany.
Okres dyskusji, które poprzedzają okres, ja muszę rozgraniczyć dwie rzeczy.
Pan mówi na
Okres dyskusji obowiązkowych, wymaganych przez prawo, przed podjęciem decyzji się zakończył. Taka jest prawda. Bo, bo
To my to zwrócimy do Unii Europejskiej.
w tej chwili, w tej chwili, chwileczkę, te, w tej chwili trwa proces wyłonienia inwestora, który będzie przygotował dokumentację i który będzie musiał uzyskać pozwolenie na budowę.
Przepraszam bardzo. Proszę powiedzieć tak albo nie. Pan nie odpowiedział na pytanie.
Ja,
Tak albo nie.
Bo my wystąpimy o referendum.
Nie odpowiedział pan. Trudno.
y, ja odpowiem na pytanie. Polskie prawo w takich sytuacjach nie przewiduje referendum. Jeżeli będzie potrzeba i taka potrzeba wyartykułowana społecznie przez znaczną część społeczeństwa, na pewno to rozważy, tak?
To do unijnego. Zapytamy się Unii, czy chce wyrzucać pieniądze na wodę.
Yy, następny.
Aczkolwiek trzeba pamiętać jedną rzecz, szanowni państwo. Spółka i miasto od momentu, kiedy uzyskało wszelkie decyzje, zaciąga zobowiązania. Wycofanie się z procesu inwestycyjnego to jest strata, której już nikt nie zwróci. I tak samo nikt nie zwróci już trzystu trzydziestu milionów, które mamy dzisiaj na, na budowę te, tegoż obiektu.
Ale to są błędy władzy. Za nie płaci.
Proszę Państwa, a odnośnie akceptacji społecznej chcę zacytować z pamięci, proszę wybaczyć, jak się pomylę. W procesie konsultacji było duże zainteresowanie, jak czytamy w dokumentach. Protestowało osiemset pięćdziesiąt osób, co stanowi ledwie dwa przecinek sześć procent mieszkańców osiedli Łęgnowo, Łęgnowo-Wieś, Kapuściska, Wyżyny, Glinki. dziewięćdziesiąt siedem przecinek cztery procent nie wyraziło sprzeciwu. To jest cała akceptacja społeczna. Oddaję mikrofon.